Funkcja parzysta, funkcja nieparzysta. Zaczynamy od funkcji parzystej. I funkcja jest parzysta wtedy, kiedy jest spełniona definicja, ta definicja dla wszystkich x-ów. No i zobaczmy, jak ona działa. Biorę na przykład x równy trzy, czyli tutaj otrzymuję minus trzy i wartość funkcji przyporządkowana trójce i minus trójce ma być równa. Zobaczmy na wykresie. Trójce jest przyporządkowana dwójka, minus trójce jest przyporządkowana dwójka i się zgadza. Trójce i minus trójce jest przyporządkowana ta sama wartość. Tylko tak jest dla trzech. Można tutaj zauważyć, że dla innych xów jest ta sama sytuacja. Jak biorę na przykład takie xy, no to wartość jest ta sama. Jak biorę takie xy, dwie dowolne przeciwne liczby, zawsze wartość wychodzi tyle samo i dlatego to jest funkcja parzysta. Jeżeli masz wykres funkcji, to w sumie łatwo to zobaczyć, że masz do, do czynienia z funkcją parzystą. Oś Y rozcina wykres funkcji na dwie części, które są do siebie lustrzanymi odbiciami. Dwie symetryczne części. No i funkcja nieparzysta. Funkcja jest nieparzysta, jeżeli jest spełniona ta definicja, te równanie dla wszystkich x-ów. Czyli jeśli ja wezmę dowolny x, na przykład pięć, tu otrzymam minus pięć, to wartości przyporządkowane piątce i minus piątce są przeciwne, o czym świadczy ten minus. Nie są równe jak w poprzednim przykładzie, tylko przeciwne. No i sprawdźmy na wykresie. Piątce jest przyporządkowana czwórka, minus piątce jest przyporządkowana minus czwórka. No i się zgadza. Czwór, czwórka i minus czwórka to są liczby przeciwne. Innym sposobem e, zobaczenia, że wykres przedstawia e, funkcję nieparzystą, jest e, ta, e, takie wyobrażenie. Jeżeli ja ten wykres obrócę wokół tego punktu o sto osiemdziesiąt stopni, tak jak śmigło e, w jakimś samolocie, no to ten wykres nałoży się na siebie. Co to znaczy? Jeżeli tutaj mam na dół, do góry, na dół, po obróceniu tego wykresu o sto osiemdziesiąt stopni dalej mam to samo. Na dół, do góry, na dół. Wyobraź sobie, że jak śmigło obraca sto, o sto osiemdziesiąt stopni. Dalej. No, ale najczęściej sytuacja jest taka, że masz wykres funkcji, który jest ani parzysty, ani nieparzysty. I tak jest z większością funkcji. I wtedy piszemy właśnie, że funkcja jest, nie jest ani parzysta, ani nieparzysta, albo krócej, nie można określić parzystości funkcji.